Shalom Alechem. Witam w mini Biblioteczce Bożej przy parafii świętego Jerzego w Jasienicy. Czytamy sobie w dalszym ciągu Świetliki Miłosierdzia. Niezwykła książeczka. Brat Tadeusz Ruciński FSC i ilustracje Artur Nowicki. Konik Garbusek. Dobry pasterz życie oddaje za swoje owce. Porównaj Jan 10:11. Dobry pasterz życie oddaje za swoje owce. Porównaj Jan 10:11. Kto u ciebie ma pierwsze miejsce? O kim zapominasz lub się go wstydzisz? Dla kogo ty się najbardziej liczysz? Co ludzie oceniają u innych? Co Pan Bóg ceni u ludzi? Czemu to nie są ci sami ludzie? Kuba podziwiał i zazdrościł trochę Markowi, który zdobył 3 medale na zawodach. 2 złote i 1 brązowy. Jego siostra Agata też 2 srebrne. Niektórzy mówili, to taka rodzina, oni muszą być we wszystkim pierwsi i najlepsi. Kuba chciał ich odwiedzić, ale oni nie wiadomo czemu jakoś wymawiali się. Dziś Marek zostawił komórkę w szkole, więc Kuba poszedł mu ją odnieść. Kiedy zapukał do drzwi, otworzył mu jakiś taki mały chłopiec z garbem na plecach. Marek zaraz kazał mu iść do swojego pokoju. To taki garbusek, powiedział Kubie. Jak był mały, to wciąż jeździł na koniku na biegunach i kiedyś przewrócił się z nim, coś mu się stało i teraz ma garb. On się do niczego nie nadaje. Przezywamy go konik garbusek. Z takiej bajki. Kubie zrobiło się jakoś przykro, gdy to usłyszał. Gdy wrócił do domu, przeczytał tę bajkę. Bardzo mu się w niej spodobał ten garbaty konik, który był mądrzejszy i bardziej kochany od szybkich jak wiatr rumaków. A najbardziej podobały się jego słowa, którymi pocieszał swojego przyjaciela Wanię. Miej nadzieję całą we mnie. Raczej życie swe poświęcę, niż byś ty miał zginąć w męce.
Całkiem jak Pan Jezus, pomyślał Kuba i jeszcze raz poszedł do domu Marka. Tym razem był tam tylko ten chłopiec. Miał na imię Gabryś. Uradowany wpuścił Kubę do środka. Poczęstował go ciastkami i zaczął mówić. Wiesz, ja prawie stąd nie wychodzę, bo oni się mnie wstydzą. Ale ja ich bardzo kocham. Gdy tato albo mama mają jakieś egzaminy, to ja parę godzin się modlę, żeby zdali. Oni o tym nie wiedzą. A wczoraj tu pół dnia się modliłem, żeby Agata i Marek zdobyli medale. No i zdobyli. Ale nie mów im, że się modliłem. Niech się cieszą, że są tacy zawsze najlepsi. Ja nie muszę. Wolę po cichutku być bliziutko Pana Boga. Przy Nim czuję się jak na pierwszym miejscu. Po co mi jakieś medale? Pan Bóg mnie kocha, a ja kocham ich tu wszystkich. Oni chyba nawet nie wiedzą, jak bardzo. Kuba od razu polubił tego Gabrysia, najbardziej z nich wszystkich, i nie zazdrościł Markowi medali, ale zaczął cichutko zazdrościć mu takiego brata, którego oni się wstydzili, widząc jego garb, a nie serce. Dobra, jeszcze wam pokażę obrazek. Nie wiem, jak znowu mam to wam zrobić, żeby tak troszeczkę wam to chociaż... Dobra. To jeszcze jedno wam przeczytam. Mały Kolumb. On sam zaczął cierpieć niedostatek. Łukasz 15:14. On sam zaczął cierpieć niedostatek. Łukasz 15:14. Gdzie niektórzy szukają szczęścia? Czy szczęście jest gdzieś daleko? Gdzie można znaleźć, co można znaleźć, będąc bezdomnym? Jak można stracić swój dom? Czy można stracić czyjeś serce? Jak odzyskać swój dom i bliskie serce? Nie tylko w bajkach chłopcy wyruszają gdzieś daleko, szukając szczęścia, królewny lub skarbu. Krzych też ciągle wyruszał za las, za rzekę, za miasto i dlatego nazwano go Kolumbem, jakby chciał odkryć nową Amerykę z jakimiś bajkowymi skarbami.
Ciasno mu było i nudno w domu, w szkole, w kościele i tęsknił za dalekimi miastami i krainami tak bardzo, że raz wziął plecak, portfel taty, latarkę, mapę świata i wsiadł do pociągu. Wysiadł w wielkim mieście, gdzie wszystko było jakby do odkrycia i do zdobycia, póki były na to pieniądze taty. Krzych odkrywał markety, cyrki, wesołe miasteczka, nowych kolegów, koleżanki i zdobywał z nimi co tylko można było kupić, zamówić i spróbować. Ale jakoś nie zdobył ani szczęścia, ani królewny, ani skarbu, bo gdy mu został jeden grosik, to wszystko wkoło znikło, jak w pałacu złego czarodzieja. Strażnik wyrzucił go z baru na podwórko ze śmietnikiem, gdzie żyły tylko myszy, szczury i bezdomne psy. On też teraz jadł to, co one, i trochę był do nich podobny. Tylko w nocy śnił mu się ciepły, czysty dom z pełnym stołem i jasny kościół. I kiedyś trafił do kościoła. Jak tam było czysto, jasno i miło. Ale ludzie odsuwali się od niego jak od parszywego kota, bo był brudny i cuchnący. Siadł więc w kącie i słuchał, a ksiądz czytał przypowieść o synu marnotrawnym. I Krzych wiedział, że to o nim. Dokładnie, tamten syn wrócił jednak do domu, a Krzych jak ma wrócić? Za co? Po co? Wyszedł z kościoła i zamknął oczy. Zobaczył swój dom ze świątecznym stołem, uśmiech mamy, swoje biurko, fotel, siostrzyczkę. I tak strasznie się rozpłakał, że jakiś kundel zaczął skomleć i zlizywać mu łzy. Z kościoła wyszedł ksiądz. Podszedł i zapytał, jak się nazywa i gdzie mieszka. W śmietniku, odpowiedział Krzych, a chciałem odkryć nową Amerykę. Wszystko straciłem, a nic nie zdobyłem. A gdy powiedział, jak się nazywa, to ksiądz rzekł: ale wiem, że nie straciłeś serca taty. Znam go, on wciąż cię szuka i bardzo tęskni. Krzych się zerwał i od razu zaczął biec do domu, choć miał tam tak daleko. Ale cóż to jest, gdy ktoś tęskni tam, gdzie można wrócić wreszcie do siebie. Jeszcze pokażę Wam te obrazki.
Świetliki Miłosierdzia gorąco polecam. I do zobaczenia. Będziemy się znowu widzieć w kolejnych częściach. Lajla to, Lajla to, Lajla to. To znaczy dobranoc.